Gość poranka.
Witam serdecznie, przy mikrofonie Michał Siedlecki. Dziś moim Państwa gościem poranka jest pan Marek Opioła, poseł na Sejm RP. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Spotkaliśmy się dziś, żeby porozmawiać o tym, co aktualnego w Płocku się dzieje, o paru bardzo ważnych rzeczach. Zacznijmy od kluczowej inwestycji dla drogowców, choć nie tylko. Droga S10 to realne, żeby drogę S10, drogę szybkiego ruchu do Płocka przybliżyć?
Panie redaktorze, chwila historii jest potrzebna, dlatego że 4 lata temu zrobiliśmy z panem senatorem Markiem Martynowskim konferencję, wtedy kiedy ten temat jakby znowu się pojawił, a ten temat tak naprawdę od bardzo dawna interesuje płocczan i nie tylko płocczan, czyli drogi szybkiego ruchu S10. I wtedy zobaczyliśmy w dokumentach, przedstawiliśmy szereg kilogramów dokumentów i materiałów, że droga S10 będzie prowadzona przez wtedy ówczesny rząd Platformy Obywatelskiej w starym śladzie. Potem była kampania wyborcza i pani premier Ewa Kopacz wpisała ostatnim rzutem na taśmę tą drogę S10 do wieloletniego planu, ale nie było na to żadnych pieniędzy. My w tym czasie wykonaliśmy ogrom pracy, zarówno parlamentarzystów, ale nie tylko, żeby właśnie ten temat, który jest bardzo ważny dla naszego regionu, dlatego że Płock jest wykluczony komunikacyjnie, żeby wprowadzić znowu na agendę i żeby doprowadzić do tego, żeby Ministerstwo Infrastruktury, Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad przedstawiła swoje rozwiązania. I w ubiegłym tygodniu przyjechał minister Adamczyk z dyrektorem z Generalnej Dyrekcji Dróg i Autostrad i przedstawili 4 warianty, jak będzie przebiegała ta droga S10. W każdym tych wariantów, ten wariant korytarzowy, bo o tym właśnie mówimy, to jest studium prac wielomiesięcznych przygotowanych przez specjalistów i to, co jest najważniejsze, że ten wariant korytarzowy, każdy z tych czterech przebiega w bliskiej odległości do Płocka. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, która jest bardzo ważna, że ta droga S10 łączy się z Ringiem Warszawskim i jest to bardzo ważna i kluczowa inwestycja, co powoduje, że ta droga ma rację bytu i ona powstanie w najbliższym czasie. W związku z tym to, co dla nas jest ważne, że żeby nie używać tej drogi S10 w kampanii wyborczej, tylko chcieliśmy po prostu przedstawić, jak wygląda realnie plan, który powstał właśnie w Generalnej Dyrekcji i dokument, to studium korytarzowe, o którym właśnie wspomniałem. I mam nadzieję, że w najbliższym czasie zostanie wybrany ten jeden z czterech wariantów, ale tak jak mówię, nowy ślad drogi S10 będzie blisko Płocka i to jest fakt niezaprzeczalny. No i po trzecie, to jest ta perspektywa W jakim czasie będzie to budowane. To, co jest według mnie dla nas jest najważniejsze, że minister Andrzej Adamczyk przedstawił, jak to teraz obecnie wygląda. Kończymy jako rząd Prawa i Sprawiedliwości budowę dróg, czyli autostrad, i w następnym etapie będą budowane drogi szybkiego ruchu, w tym przypadku S10, która będzie w Płocku, niedaleko Płocka, bliskiej odległości Płocka i to jest najważniejsze i to nas bardzo cieszy.
Mówimy o tym, że to ważna droga dla tej części Mazowsza, ważna dla Płocka, ale właściwie dlaczego? Skąd ta waga tej inwestycji?
Dlatego, że dzisiaj mamy w Płock, tak jak wszyscy słuchacze wiedzą o tym, pan redaktor sobie zdaje z tego bardzo dobrze sprawę, że dzisiaj Płock jest najbardziej źle skomunikowanym miastem tej wielkości, posiadając ogromny przemysł, jakim jest PKN Orlen. I tu chodzi nie tylko o bezpieczeństwo mieszkańców, ale też bezpieczeństwo infrastrukturalne. I chodzi o to, żeby przybliżyć tą drogę szybkiego ruchu. To z jednej strony, tak żeby płocczanie, ale nie tylko płocczanie, mogli szybciej się wydostać z Płocka i poruszać się tymi drogami szybkiego ruchu. Ten ciężki towar, czyli cysterny też, żeby mogły jeździć w sposób bezpieczny, bezkolizyjny i szybki w różnego rodzaju części kraju i to jest dla nas bardzo ważne. I trzecia rzecz, która też jest również bardzo ważna, to, co miało miejsce ostatnio na ostatniej sesji Rady, była przedstawiona informacja dotycząca, jak wygląda plan budowy Centralnego Portu Komunikacyjnego i co się z tym wiąże. I tutaj są też plany budowy połączeń kolejowych. I to, co dla nas i co nas bardzo cieszy, że w pierwszej kolejności będzie budowany Centralny Port Komunikacyjny, a wraz z nim też połączenia kolejowe nowe. I to, co dzisiaj mamy, bo Płock mamy zarówno wykluczony komunikacyjny drogowo, ale też kolejowo, no bo wiemy, jak możemy się dostać w różnego rodzaju miejsca poza Płock i musimy przejeżdżać przez Kutno, nie ma bezpośredniego połączenia, że w ramach Centralnego Portu Komunikacyjnego będzie połączony Centralny Port Komunikacyjny i Płock będzie też skomunikowany i chodzi o to, żeby też wyprowadzić ten ciężki transport z miasta Płocka, czyli z PKN-u, po to, żeby jak najlepiej skomunikować Płock z Centralnym Portem Komunikacyjnym, a co za tym idzie też z Warszawą i mieliśmy przedstawioną informację, że w ciągu 45 minut dojedziemy do Warszawy. I tutaj pewnie Nasi oponenci nam zarzucają, że budujemy coś nowego, a moglibyśmy dofinansować też drogę kolejową Płock-Modlin. Tylko że jak przypomnijmy sobie i rozmawiamy o faktach, pan marszałek Struzik pokazywał dokumenty w 2012, że powstanie taka linia kolejowa, zacznie się budować, a zostanie oddana w 2020. Dzisiaj mamy rok 2019, nic z tej budowy nie powstało i te wszystkie założenia, które pan marszałek Struzik pokazywał, niestety nie zostały zrealizowane, chociaż ja też to bardzo mocno wspierałem, bo każdemu zależało wtedy, żeby to powstało, ale są fakty następujące, że to są po prostu szklane domy. Dzisiaj pan marszałek Struzik mówi o roku 2030. Wtedy nie było też żadnych materiałów i planów. Dzisiaj te wszystkie, jak już plany powstały parę lat później, plany się zdezaktualizowane i znowu nam się coś odwleka. W związku z tym w moim przekonaniu najważniejsza jest teraz inwestycja komunikacyjna, to jest ta droga S10, która nas cieszy w perspektywie, która była powiedziana 10 lat, bo tak się obecnie w Polsce buduje, a z drugiej strony połączenie kolejowe z Centralnym Portem Komunikacyjnym i co za tym idzie modernizacja linii i to, co chyba dla płocczan jest też bardzo ważne, powstanie trzeciego mostu na tej linii kolejowej, tak żeby wprowadzić ten ciężki transport kolejowy poza granice miasta Płocka i dobrze skomunikować PKN z innymi częściami kraju.
Czas nas goni, a ja na koniec chciałbym wspomnieć o bardzo przyjemnej chwili, o konkretnych środkach, które trafią do ochotniczych straży pożarnych. To dzięki rządowemu dofinansowaniu. No właśnie, na co te środki zostaną przeznaczone?
Tak, była nowelizacja ustawy, która weszła w życie teraz 14 sierpnia tego roku. Są przeznaczone na każdą ochotniczą straż pożarną. Jest dofinansowanie do 5000 złotych. Wczoraj zrobiliśmy konferencję prasową mówiącą o tym, jak wygląda to dofinansowanie i nas to bardzo cieszy. Mało jest czasów i tutaj apeluję do wszystkich druhów ochotników, żeby porozmawiali ze swoimi prezesami ochotniczych straży pożarnych, osobami, które się tymi zajmują, ponieważ można dostać dofinansowanie na różnego rodzaju projekty miękkie, które były niedofinansowane z budżetu państwa, ale jest bardzo mało czasu. Wniosek jest bardzo prosty, należy go złożyć tutaj do Miejskiej Komendy Straży Pożarnej. On jest na stronie MSWiA.
dostępny. On jest naprawdę, można go złożyć, jest bardzo prosty. I to są takie różnego rodzaju dofinansowania na kursy, na szkolenia, na sprzęt taki pomocniczy dla strażaków ochotników i każda jednostka dostanie dofinansowanie do 5000 złotych i to bardzo cieszy. Co nam daje w skali całego naszego tutaj powiatu płockiego, to jest przeszło, kwota będzie ponad 500 000 złotych i apeluję, ponieważ czasu jest mało, te wnioski należy złożyć do 10 września.
Czyli do tego apelu i my się przyłączamy, bo jak najbardziej warto po te środki sięgnąć. A ja dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję, kłaniam się.
Gość poranka.